Elo, elo, tym razem dojechaliśmy do celu, trzydzieści minut w drugą stronę, ale tym razem jesteśmy przy dobrym adresie.
All right.
Zapraszamy.
All right. All right, thank you. Bye bye.
Pięknie. Okej. Jesteśmy wreszcie w hotelu. Jest po dziewiętnastej.
A very impressive entrance, guys.
Because this is timeshare, so we will have to be. We see somebody, I think this way.
Yeah.
Or this way. Or should we go to guest services? I think so.
Guest registration, yeah, let's do that first.
Yeah. Okej. Więc to jest nasz
Bro, look at this dude. <laughs>
To jest nasz apartament dwupokojowy.
Wow, okay.
Bardzo ładnie. Słuchajcie, tu jest, zajrzymy wszędzie.
Yeah, you're ready. We're gonna eat. We're gonna eat apple.
Okej, tu jest um, taki klozet, tu jest pralka, suszarka, łazienka. Ładnie jest. Wszędzie musimy zajrzeć we wszystkie kąty. Czemu mi nagrywa ze światłem? Nie chcę. Dobra, wychodzimy z łazienki. Tu mamy pokój chłopców.
Alright.
Bardzo ładny, bardzo fajny.
No, no.
Did you know
Cześć, Pawełek!
Uh, no, I knew what it was, but I, I,
Guys, guys, you can take off your shoes here. Tu mamy kuchnię.
no one went to the Delta Bakery.
Yeah.
I saw you
Bardzo ładną kuchnię.
exactly what.
Tu nawet ktoś by mógł spać.
Right.
There could be sleeping more people than, you know, there could be more people sleeping here.
Oh yeah, someone can sleep on the couch.
Because, yeah, telewizor włącz.
Uh-huh.
A tu jest sypialnia.
Yeah.
I wyjście z sypialni na taras, który, chciałam wam powiedzieć, że jest widokowy na ocean.
All right, come on. Cooper, Cooper is going. Let's close. It's gonna be hot. Oh, oh yeah, yeah.
Uuu.
Hang on, hang on, hang on.
O, jest, już jest ciemno, bo tu już jest po dwudziestej. Mamy taką siateczkę piękną. Następny hotel widzimy. Mają też basen, park wodny, restaurację. Tam daleko, nie wiem, czy widzicie, ten horyzont to jest właśnie Atlantyk. Także pani mówiła, że tu jest specjalna ścieżka, gdzie może, można przejść.
Do plaży i tam na plaży też maj, mają swój, jakby tak powiedzieć, no ten hotel, mają tam prywatną plażę też. Także powinno być super. Hejka kochani, nasz drugi dzień, pierwszy na, na swimming pool. Jest po prostu piękne. Uwielbiam palmy. Słuchajcie, tutaj wyglądało tak, że było bardzo ciepło z rana, ale bardzo deszczowo. Tu jest tak jak na Florydzie, w South Carolinie, że jest taka pogoda jakby tropikalna i um, często jest bardzo gorąco, ale jest deszczowo i pochmurnie z rana, a później się rozpogadza. Także piękny swimming pool. O, woda jest cieplutka, chociaż nie jest nagrzewana. Jest bar, można sobie coś wypić, coś zjeść. Mają kilka pól, czyli kilka mają tych całych a, basenów. Dobra, nakręcę coś i będę Wam pokazywać następne rzeczy. Tata wszedł w koszulce do poola, nie wiemy dlaczego. Może żeby się ochłodzić. O, tu mają tak zwaną Lazy River, czyli na pontonach dookoła basenu można płynąć.
This way, this way.
The slides are closed, but um,
Oh, my phone is on the laptop bag.
yeah, I, I'll come back. I'll just record a little bit. Oh, they have the bucket too. Dla mnie te palmy są po prostu takie fajne, uspokajające. Piękne. Tutaj ze względu na COVID zjeżdżalnia jest zamknięta teraz, tam z tyłu, ale ten splash park, ten tutaj i baseny są otwarte.
How are you going across? Huh?
I can carry him.
Okay, get it too, David. Get it on top of it. Okay, yeah, fine, fine. Okay, German. Say bye bye. Say bye.
Pawełek, zrób bye! Pawełek!
Bye, bye, mama. Ma.
Pawełek, zrób bye bye!
Say bye bye. Bye bye.
Po!
All right.
Po! He's shocked. I think he's shocked.
No? Boom, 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 boom.
But Union Bridge. You know that?
Pawełek, co do góry, do góry, do góry. Tak nisko tutaj nad hotelem latają samoloty. Tu jest zaraz pięć minut stąd lotnisko. Pawełek jest zmęczony, nie spał. Ale zauważyłam, słuchajcie, takie piękne drzewka obok tych palm.
I know, I know, I know.
Takie też bardzo unikatowe.
Baby, he scraped his knee. He scraped his knee. Sorry, bye bye, sorry. Sorry. I like this spot.
Idziemy na plażę. Hejka kochani, Polska Mama w U S A. Jesteśmy nad Oceanem Atlantyckim w miejscowości Myrtle Beach, South Carolina. Piękna pogoda. Troszeczkę już się ochłodziło, w sensie, że... Znaczy nie ochłodziło. Zaszło słońce na chwilkę, bo było nie do wytrzymania. Po prostu. Więc ocean jak każdy inny. Ciekawe, czy zimny, czy nie, ale nie wiem, czy dzisiaj mi się chce sprawdzać wodę. Zobaczymy.
Słuchajcie, ja jestem po prostu w szoku, bo widziałam e, na telewizji wczoraj, nie wiem, czy mnie dobrze słychać stąd, na telewizji wczoraj widziałam, że pokazywali, że woda e, w Atlantyku ma osiemdziesiąt cztery stopnie przy całej tutaj północnej i południowej Karolinie. No ja mówię osiemdziesiąt cztery stopnie Fahrenheita to jest jakoś a, koło trzydziestu. No w każdym razie wysokie dwudziestki, tak? dwadzieścia osiem, chyba dwadzieścia dziewięć. I słuchajcie, wchodzę teraz do wody, to jest normalnie szał. Ja jeszcze nigdy w takim ciepłym, nawet Morzu Bałtyckim nie byłam. To jest tak ciepła woda tutaj, że tylko się kąpać. To jest po prostu super. Naprawdę ma tak... Oh my goodness. A! A! Fala nas zmyje. <laughs> Blow bubbles. Zrób tak. Trzeci dzień naszych wakacji. I postanowiliśmy parę lat temu, jakoś nie wiem, siedem lat temu, to już trochę, ja i Dawid e, przelecieliśmy się takim malutkim samolotem. <laughs> Strasznie się bałam. Ale helikto- helikopterem, ale helikopterem nigdy nie leciałam. Więc dzisiaj jest piękne niebo od rana, pomimo że zawsze Wam mówiłam, zwyczaj, regularnie tutaj jest takie dosyć zachmurzone, mgła unosi się na oce- nad oceanem, ale dzisiaj jest piękne niebo, czyste. Znaczy są chmurki, ale, ale, ale jest widoczność dobra. Więc zamówiliśmy sobie lot helikopterem. A Pawełek zwykle się boi takich rzeczy jeszcze, więc Pawełek nie poleci, będziemy lecieć na dwie raty, jak to powiem. Tak aby. Um, ja z jednym z chłopaków i James z jednym z chłopaków. Także zapraszamy. Nie wiem, czy się będę helikopterem teraz bała. Napiszcie w komentarzach, czy wy kiedyś leciliście helikopterem. To jest już bardzo takie popularne, no ale wiadomo, nie każdy. Nie każdy chce, nie każdy lubi. Więc my się odważyliśmy i będziemy lecieć helikopterem. Nie było to drogie tutaj, co się naprawdę zdziwiłam, ale to jest tylko chyba pięć czy siedem minut lotu.
A żeby Wam powiedzieć tak mniej więcej w porównaniu do wszystkich polskich lotów balonów, ale loty balonów też są droższe tutaj, ale helikopter jest chyba dwadzieścia dolarów od osoby. A, także to jest około osiemdziesiąt złotych, czyli myślę, że to jest taka jak na <laughs> w czasow-, jak na, wiecie, miejscowość taką jak nad morzem w Polsce, to, to nie jest drogo. Zapraszamy na nasz lot. Mam nadzieję, że będę mogła nagrywać. Mogę nagrywać, ale że nie będę się trzęsła z nerwów i będę mogła coś Wam nagrać. Pozdrawiamy Was. So the green one took off about four minutes ago, yeah. Of course it's not gonna be more than that.
No, that's the experience.
Tam jest duże lotnisko. Czekamy teraz,
Jacob, Jacob.
aż nas wywołają. O, właśnie przyleciał samolot na większe lotnisko. Kuba chce być pilotem. Mam nadzieję, że mnie słychać. Więc będziemy, jak wrócimy z powrotem do Chicago, zobaczymy, czy będziemy mogli jakieś mu lekcje za, e, zakupić. Bo tutaj w Ameryce można mieć, e, od kiedy możesz mieć prawo jazdy na helikopter czy samolot? Ile masz lat?
Czternaście albo szesnaście.
czternaście albo szesnaście? No, gdzieś pomiędzy. W każdym razie on bardzo lubi, um, on tak się uczył z symulatora latania, że jak polecieliśmy trzy lata temu na Florydę, to zaprosił go pilot do kokpitu, e, i tam, e, on pokazywał pilotowi, co jest co. Także on już nawet wiedział, e, jakie są różne przyciski do czego. Także fajnie. Dobrze, że lubi. Okej. Teraz James i Dawid, ich kolej.
Okej, tym razem ja z Kubą, bo te parę lat temu... Jesteś excited? A, jej! Te parę lat temu a z Dawidem to lecieliśmy takim małym samolocikiem. Ponoć w helikopterze jest... Jak mój mąż się nie bał, to jest okej. Um, a on czasami się boi a, wysokości. Więc um, powiem szczerze, że on tak pokonuje swoje fears, czyli swoje takie, no nie wiem, jak to powiedzieć, sorry, a przez właśnie, y, przez właśnie jego pierwszą, pierwszy lot, przez pójście tam na ten wielki wieżowiec Johna Hancocka lub Willis Tower w Chicago. Także powolutku się przekonuje. Następna informacja. Maski można mieć, nie trzeba. Trochę mi się nie podoba, że nie dezynfekują słuchawek do uszu. Oczywiście słuchawki dodatkowe, dodatkowa kasa. A więc ja wzięłam swoje chusteczki dezynfekujące, żeby te słuchawki zdezynfekować.
Thing.
Okay.
Whee! Who wants to do that?
Not me.
No, ja też nie. Tego bym nie lubiła. I wouldn't like it. To tu jest właśnie promenada. Gdzieś. Ciężko jest zaparkować. Musimy znaleźć parking. Tu coś. Tak jak powiedziałam, ocean jest bardzo ciepły.
Everything you look a little bit um
Dużo ludzi się kąpie. I tutaj jesteśmy na czymś takim, co się nazywa boardwalk. Ma to ponad milę długości, czyli takie molo, ale ono jest e, równolegle leci do oceanu, czyli nie jest takie molo, um, które idzie w ocean, tylko przy oceanie. Tak równolegle. Jest to dużo, jest tu dużo sklepów z pamiątkami, przypomina mi to Kalifornię, no i też oczywiście e, polskie morze, no tylko że zupełnie jest inaczej. W Kalifornii jest ten sam styl budowania różnych sklepików przy e, plaży, także jest tutaj podobnie
we can look at the stores.
akurat. Także przechadzamy się, z tyłu mamy Ferris wheel, czyli takie, taką karuzelę, w której można się przejechać.
We get an ice cream somewhere and eat ice cream. That would be make it more. Yeah.
To jest chyba półtora kilometra, o ile dobrze liczę, pamiętam.
Beans.
A więc nadbiję sobie kroków na moim zegarku.
Tańcz, Pawełek, dance!
Come on, Baba. Baba, there you go.
<laughs>
Come on, Baba, come on.
But one night in the shadows can ease your broken heart. They turn the volume up, you shut your mind. Wanna escape your thoughts for a little while, but when you close your eyes, I'm by your side, I'm by your side, right? You'll find me there dancing in the crowd. You tell yourself that it's over, but you see my face, I know the strangers go through. Are you sure that it's over? When you close your eyes, I'm by your side, babe. When you close your eyes, I'm on your mind, babe. You'll find me there dancing in the crowd. You tell yourself that it's over.